Zadanie 19. Rozwiąż podane nierówności. Zwróć uwagę, że po lewej stronie każdej z tych czterech nierówności znajduje się dokładnie to samo wyrażenie. Te nierówności różnią się tylko albo aż znakami i to będzie miało zasadniczy wpływ na odpowiedź, jaka zostanie udzielona w każdym z tych czterech przypadków. Ponieważ lewa strona każdej z tych czterech nierówności jest identyczna, to ja teraz omówię, jak wyrażenie x kwadrat odjąć 4 przekształcić do postaci iloczynowej, jeżeli jeszcze tego nie widzisz. Pamiętaj o tym, że liczba 4 to jest dokładnie to samo, co 2 do potęgi drugiej. Czyli jeżeli mamy tutaj x kwadrat odjąć 4, to też możemy to zapisać jako x do potęgi drugiej odjąć 2 do potęgi drugiej. I zwróć uwagę, że my tutaj teraz możemy zastosować, czy tutaj na tym etapie, jak mamy x kwadrat odjąć 4, to też możemy zastosować różnicę kwadratów, tylko z tej postaci jest to dla niektórych po prostu łatwiej zobaczyć. No więc teraz tę różnicę zapiszmy w ten sposób i będziemy tutaj mieli x odjąć 2 razy x plus 2. I taką postać iloczynową przyjmie każda z lewej strony z tych czterech nierówności. Popatrzmy zatem na podpunkt A. Od razu tutaj zapiszmy, że mamy x odjąć 2 razy x plus 2, całość większa od zera. No i teraz oczywiście, chociaż tutaj może inaczej zrobimy. Zapiszemy to dokładnie to samo teraz dla każdej z tych nierówności. Tutaj będziemy mieli mniejsze od zera. Tutaj będziemy mieli x odjąć 2 razy x plus 2 większe bądź równe 0. I tutaj x odjąć 2 razy x plus 2 mniejsze bądź równe 0. I musimy oczywiście zapytać, jaka wartość liczbowa zeruje każdy z tych nawiasów. I widzimy, że ten nawias jest zerowany przez, no właśnie, nie przez minus dwójkę, tylko przez plus dwójkę. Ten nawias jest zerowany przez minus dwójkę. To samo tutaj sobie zapiszemy w kolejnych przykładach, czyli tutaj mamy dwójkę, tutaj mamy minus dwójkę, tu również będziemy mieli dwójkę, tu będziemy mieli minus dwójkę, tutaj będziemy mieli znowu plus 2 i tutaj oczywiście dalej minus 2. No to teraz narysujemy sobie wykresy. Popatrzmy najpierw na podpunkt A. Zaznaczamy minus dwójkę i zaznaczamy dwójkę. I teraz popatrzmy, to wyrażenie jest większe od zera. Oznacza to, że te pierwiastki, które tutaj sobie wyznaczyliśmy, nie należą do rozwiązania tej nierówności. Czyli musimy je Zaznaczyć na osi liczbowej zamalowanymi, no właśnie nie zamalowanymi kółkami, otwartymi kółkami. I z racji tego, że w każdym z tych czterech przypadków przy x stoi jedynka, czyli wartość większa od zera, to wykresem każdej z tych nierówności będzie parabola mająca uniesione ramiona do góry. Czyli tutaj będzie wyglądał wykres w ten sposób. No i ponieważ tutaj x jest większy, no to zaznaczamy wszystkie liczby, które należą tutaj, czy które leżą powyżej osi. Czyli rozwiązaniem nierówności z podpunktu A są wszystkie liczby, które należą do przedziału obustronnie otwartego od minus nieskończoności do minus dwójki lub od dwójki do plus nieskończoności. Narysujmy sobie teraz wykres nierówności z podpunktu B. Też zaznaczamy w kolejności rosnącej i tutaj mamy mniejsze od zera, co oznacza, że te pierwiastki nie są rozwiązaniem tej nierówności, czyli zaznaczamy je tutaj również zamalowanymi kółkami. Tutaj również parabola ma ramiona uniesione do góry, tylko że wyrażenie jest mniejsze, czyli zaznaczam wszystko to, co znajduje się poniżej osi, czyli w tym przypadku rozwiązaniem tej nierówności są wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału obustronnie otwartego od minus 2 do 2. Przejdźmy do wykresu nierówności z podpunktu C. Tutaj również zaznaczamy w kolejności rosnącej, tylko tym razem mamy większe bądź równe. Czyli w tym przypadku te nasze pierwiastki należą do rozwiązania. W związku z powyższym zaznaczamy je na wykresie otwartym kółkiem. No i parabola będzie miała ramiona uniesione do góry. Narysuję to, mam nadzieję, troszeczkę bardziej dokładnie, tak żeby parabola przecięła pierwiastki. OK. No i zaznaczamy wszystko to, co leży tutaj powyżej osi. I teraz odpowiedź do podpunktu C będzie bardzo podobna do tego, co mieliśmy tutaj. Tylko z racji tego, że w odpowiedzi C te pierwiastki należą do rozwiązania, a tutaj nie należały, to tutaj musimy zamknąć przedziały. Będzie to wyglądało w następujący sposób. X należy do zbioru liczb rzeczywistych z przedziału od minus nieskończoności do liczby minus 2, prawostronnie zamknięty, lub od liczby 2 do plus nieskończoności, przedział lewostronnie zamknięty. Jeżeli chodzi natomiast o odpowiedź D, no to tutaj ona będzie bardzo podobnie wyglądała w stosunku do tego, co mieliśmy tutaj w odpowiedzi B, tylko jaka jest różnica? Może tutaj najpierw zaznaczmy te pierwiastki, minus 2 i 2. Jaka jest różnica? Tym razem wyrażenie jest mniejsze bądź równe. Czyli tutaj te pierwiastki należą do rozwiązania tej nierówności, czyli musimy je tutaj zaznaczyć zamalowanymi kółkami. I znowu parabola ma ramiona skierowane do góry, no i wszystko jest mniejsze, czyli zaznaczamy wszystko to, co znajduje się poniżej osi. No i tutaj zapiszmy odpowiedź. Odpowiedzią jest to, że rozwiązaniem tej nierówności są wszystkie liczby z przedziału obustronnie zamkniętego od minus 2 do 2. I teraz zrobimy sobie tutaj dodatkową analizę.
Przeanalizujmy może w pierwszej kolejności podpunkt A i podpunkt C, bo tutaj będzie podobna sytuacja. Popatrzmy, podstawmy sobie liczbę minus 2 najpierw, czyli tutaj sobie zrobimy sprawdzenie dla, znaczy może tutaj inaczej zrobimy, sprawdzenie A i sprawdzenie C dla x równego minus 2. To teraz jeżeli podstawimy sobie pod x, może tutaj do tej postaci, postawimy sobie pod x minus dwójkę, no to my uzyskujemy minus 2 do potęgi drugiej odjąć 4 jest większe od 0. Minus 2 do potęgi drugiej to jest 4, czyli tutaj uzyskujemy 4 odjąć 4 większe od 0, czyli 0 większe od 0. No i teraz pada pytanie, czy 0 jest większe od 0? No oczywiście nie jest, czyli ta nierówność jest nierównością fałszywą. Natomiast jeżeli, może ja tutaj wytrę to, bo jakbym chciała faktycznie tak to zapisać, to za chwilę mi tutaj zabraknie miejsca, nie o to chodzi. Sprawdźmy sobie teraz dwójkę. Też tutaj dwójkę podstawiam pod tego x i uzyskujemy 2 do potęgi drugiej odjąć 4 jest większe od 0, czyli 4 odjąć 4 jest większe od 0, czyli 0 jest większe od 0. I znowu uzyskaliśmy nierówność fałszywą. To nam potwierdza, że liczba minus 2 i 2 na pewno nie są rozwiązaniem tej nierówności. Ale teraz podstawmy minus dwójkę i dwójkę pod tutaj tę nierówność. Czyli będziemy mieli minus 2 do potęgi drugiej odjąć 4 musi być większe bądź równe 0, czyli 4, nie, jeszcze nie, 4 odjąć 4 musi być większe bądź równe 0, czyli widzimy, że 0 jest większe lub równe, toż mi zahacza o menu, 0. No i teraz przecież ta nierówność jak najbardziej jest nierównością prawdziwą, co oznacza, że liczba minus 2 jest rozwiązaniem tej nierówności. Dokładnie taki sam rezultat uzyskamy, jeżeli do tej nierówności podstawimy dwójkę. Czyli będziemy mieli 2 do potęgi drugiej, odjąć 4 jest większe bądź równe 0, czyli 4 odjąć 4 musi być większe bądź równe 0, czyli 0 jest większe bądź równe 0 i to też jest prawdziwe. I skoro tutaj uzyskaliśmy nierówność prawdziwą, no to oznacza, że minus 2 i 2 są rozwiązaniami tej nierówności. I teraz uwaga, jeżeli do tej nierówności i do tej nierówności pod x podstawimy jakąkolwiek inną liczbę, która należy do tego przedziału, do tego przedziału, do tego przedziału i do tego przedziału, to za każdym razem na etapie sprawdzenia tutaj uzyskamy nierówność prawdziwą. Wybierz sobie jakiekolwiek liczby, które należą do tych przedziałów, podstaw pod x i sprawdź, czy uzyskasz tutaj na tym etapie prawdę, czy uzyskasz fałsz, tak jak ja tutaj to zrobiłam w tym momencie. I daj mi znać w komentarzu, co Ci wyszło. Jeżeli będziesz miał trudności, no to też mi zostaw wiadomość, gdzie tutaj się, co się tutaj takiego zadziało, to wtedy ja Ci pomogę. Tak? Możesz generalnie dać mi, czy może wręcz o to proszę, zostaw mi tutaj komentarz. Zrobimy sobie teraz dla B sprawdzenie oraz dla D. Tutaj też sobie te graniczne wielkości podstawimy. Najpierw tutaj pod tę nierówność, czyli minus 2 i 2. I tutaj popatrzmy, w podpunkcie B będziemy mieli minus 2 do potęgi drugiej odjąć 4, to musi być mniejsze od 0. Czyli minus 4 odjąć 4 odjąć 4 musi być mniejsze od 0, czyli 0 jest mniejsze od 0, nie jest mniejsze, więc tutaj mamy nierówność fałszywą, co potwierdza nam, że minus dwójka nie może być rozwiązaniem tej nierówności. Teraz podstawimy sobie dwójkę tutaj pod x w to miejsce i będziemy mieli 2 do potęgi drugiej odjąć 4 musi być mniejsze od 0, 2 do drugiej to 4. Czyli mamy 4 odjąć 4 mniejsze od 0, co oznacza, że 0 musi być mniejsze od 0, co oczywiście jest nieprawdą, czyli to jest nierówność fałszywa. Jeżeli podstawimy sobie jakiekolwiek inne liczby, które nie należą do tego przedziału pod x, to również uzyskamy nierówności fałszywe. Ale jeżeli pod x tutaj podstawimy jakąkolwiek liczbę, która należy do tego przedziału, to uzyskamy prawdę, tak jak uzyskaliśmy tutaj w tym miejscu, czyli po lewej stronie będziemy mieli liczbę większą lub równą 0. Sprawdźmy sobie teraz d. Tutaj też pod x podstawimy te graniczne wielkości, czyli postawimy sobie najpierw minus 2, czyli mamy minus 2 do potęgi drugiej, odjąć 4 i to musi być mniejsze bądź równe 0, czyli 4 odjąć 4 musi być mniejsze lub równe 0, czyli 4, no właśnie, jakie 4? Rozpędziłam się. 4 odjąć 4 to 0, czyli 4 musi, właśnie 0 musi być mniejsze bądź równe 0, co oczywiście jest prawdą. Prawda? Tutaj sobie zapiszmy. No i sprawdźmy teraz dwójkę. Tutaj dwójkę podstawiam. Czyli będę miała 2 do potęgi drugiej odjąć 4, całość jest mniejsza bądź równa 0, czyli 4 odjąć 4 musi być mniejsze bądź równe 0, czyli 0 musi być mniejsze bądź równe 0, co też jest równaniem prawdziwym, czyli też sobie zapiszmy prawdę. I teraz, jeżeli do tej nierówności podstawimy jakąkolwiek liczbę, która nie należy do tego przedziału, no to uzyskamy fałsz, tak jak uzyskaliśmy tutaj czy tutaj, ale jeżeli do tej nierówności podstawimy jakąkolwiek liczbę, która należy do tego przedziału, no to jak najbardziej uzyskamy nierówność prawdziwą, tak jak tutaj, czyli po lewej stronie będziemy mieli liczbę mniejszą, która jest mniejszą od zera. Sprawdź, zrób sobie eksperyment i daj mi znać w komentarzu, co Ci wyszło. Jeżeli będziesz miała trudności, jakieś kłopoty, wątpliwości, to też mi daj znać, bo wtedy bardzo chętnie Ci pomogę.